Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Total War Shogun dwa. Witajcie, moi drodzy. E, Okej, słuchajcie, okej, słuchajcie, cóż to ostatnio dzialiśmy, mianowicie ładnie żeśmy tutaj sobie poradzili, broniąc e, Mima, e, Mimasake, a więc tej twierdzy tutaj. Mm. No słuchajcie, rozgromiliśmy, rozgromiliśmy armię Hojo. E, to była bardzo dobra bitwa. No i ogólnie na razie sobie świetnie radzimy tutaj na morzach, gnębiąc i gromiąc floty wroga. Tutaj, słuchajcie, tworzy się kolejna nasza armia. Jeszcze jedna nasza armia już jest w drodze na front. Tak więc, słuchajcie, sytuacja wygląda naprawdę, naprawdę nie najgorzej. Ta armia za niedługo zajmie Ina, Inaba. Inaba już kiedyś należało do mnie, jednakże wówczas nastąpił, nastąpiło kontruderzenie sił Ikko. Nawet już oblegaliśmy um, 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 Tajimę. To jest chyba Tajima, tak to powinno chyba się czytać, ale nie jestem pewny. E, Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy. Na razie myślę, że możemy zakończyć tą turę. No i zobaczymy, co zrobią tutaj nasi wrogowie. To ten koleś tu, kurde, kombinuje, co? No, padł na szczęście. Chyba próbował zlikwidować naszego Metsukę. Albo sabotować naszą armię, czyli coś gorszego jeszcze. Gdzie nam ten port tam, kurde, zablokują co chwilę. Ale spokojnie. Stracono wrogiego Metsukę. Bardzo ładnie. Koleś, koleś, z czym do ludzi? Dobra, rozwalmy ich tu. No i tu mają. Trzy uszkodzone statki. Dobra, damy sobie automatyczne, automatyczną bitwę. Jeszcze w dodatku zdobyliśmy jeden z nich. A więc na razie idzie wspaniale. Wspaniale, dobra. Wy sobie staniecie tu. Dobra, żaden z nich nie potrzebuje naprawy. Teraz tak. Ty wpływasz tu. Ta flota. Hmm. Co byśmy tu mogli na nich wysłać? Dobra, tu mamy nie najgorsze siły. Dobra, automatycznie to załatwmy. No, straciliśmy ten jeden uszkodzony okręt, ale trudno.
Dobra, płyńmy tu, naprawmy się.
他 に何もないのですか？はは。お使いします。殿、ご 命 令を。
Teraz tak, ty się tutaj napraw.
光栄の至りに存じます。
Dobra, ta flota na razie... Dobra, mogłaby się połączyć z tymi siłami tutaj. Wówczas stworzymy coś potężniejszego.
はい、上様。
No i wygląda już to o wiele lepiej.
殿に 従仰せ
Ty, kolego, tutaj do miasta. W razie potrzeby będziesz tutaj działał. Dobra, dobra. Tu mamy generała, ale on jest taki odwodowy na razie. Teraz tak, ta armia rusza.
殿に従います。いざ進軍。
Pędzim, pędzim. Właściwie nad czym ja obecnie teraz pracuję, bo tego nie wiem. Co ja tu robię? Jakieś dziwne rzeczy. Myślę, że bardziej przydatne byłoby na przykład zrobienie... Zróbmy sobie to, pójdziemy bardziej w stronę broni palnej. Albo... Hmm. A, już rozumiem, chciałem to odblokować. Będziemy mieli suchy dok. Czerwona pięść. No ciekawe te okręty później będą, naprawdę. Ale dobra, na razie zróbmy sobie to. Chodzi o to, żeby mieć jak najszybciej broń palną. To może znacząco ułatwić nam działanie.
今度は何？殿、何なりと申し、お任せを。さ らなるご 指 示をお任せを。
Dobra, oni tu, słuchajcie, nic nie mają. Kompletnie. Tutaj są buntownicy.
次なるご命令、参ります。
A, to była jedna z potężniejszych bitew.
武具を用意しております。
Taima. Tam Tajima. E, dobra, to mamy wszystko ogarnięte. Pięknie, ładnie.
我が一族のために戦おう。
Dobra, słuchajcie, uderzymy.
一人も入れず。
Uderzymy tutaj na te siły wroga. Czas to odbić, moi drodzy. Czas to odbić. E, ten, słuchajcie, nie traćmy czasu. Nie traćmy czasu, ruszajmy do e, szturmu. Okej, moi drodzy, jesteśmy. A więc rozpocznijmy rozmieszczanie naszych sił. Posłuchajmy jeszcze przemowy naszego generała. Jestem ciekaw, co ciekawego on będzie miał nam tutaj do powiedzenia. No to może być dosyć interesujące.
戦を迎える今、お主らの大名であってよかったと改めて思う。いざ、幟を高く掲げ、我らの進軍を敵に知らせるのじゃ。
敵は米俵に閉じ込められたネズミのようなもの。逃げ場はない。自らの血で溺れさせてやるのじゃ。今日の敵は武士の誇りのかけらもない奴らだ。卑しい生まれで蔑まれながら死ぬ。奴らの腐った屍は恥という名の棺桶で葬られる。命令はただ一つ。この城を落とすことじゃ。たやすいとは思わぬが、必ずできるはずじゃ。今日の戦、お主らに不名誉は一切ない。お主らは一門の歴史に名誉ある一環を書き加えるだけじゃ。
Dobrze, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, zaczynajmy. Nie tylko z której strony na nich by uderzyć. Tutaj są dwa wejścia, więc myślę, że ruszymy z tej. A więc tak. Słuchajcie, przy odrobinie szczęścia w ogóle nie będę musiał tam wchodzić. Hmm. Po prostu spróbujemy typów po prostu wystrzelać. Jestem ciekaw, co oni wówczas zrobią. Dobra, zaczynajmy. No cóż, sporo ich tu jest. Czemu oni tego sobie... Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Okej, rozstawiamy się tu, moi drodzy. Okej, w razie czego luźny szyk sobie ustawmy. Naprzód. Teraz tak. Te nasze siły rozstawią się tu. Kawaleria. No tak, w razie czego tutaj. Dobra, ruszamy, moi drodzy. Marą naszych żołnierzy.
Hidden units, my lord! Treacherously meant to ambush us!
Dobra, rozpoczęli ostrzał naszych pozycji niestety. Szybko, szybko, czym prędzej zajmować pozycję. Łupać w nich. Ta jest. No. I to ja lubię.
Tak jest. A, strzelamy dużo celniej niż oni. Dokąd te strzały poleciały? Tak jest. Niezłą rzeźnię tutaj urządziliśmy. A, ninja! Tutaj się, kurde, urządzili. Teraz mamy tam jeżozwierzę z nich zrobione. Tak jest. Ostrzeliwać dziadów.
用意完了にてござります。
Podchodzimy troszkę bliżej. No i tam dalej do nas walą trochę. Tak jest. Łupać. Tak jest. No, za chwilę tą wieżę spalimy. Za jakieś dwie minutki. No, pięknie. Boże. No, można, można. Wszystkich żeśmy tu wystrzelali. Niezła rzeź. No, tak to jest, jak się ma za mało łuczników. No, ale ja raczej się tym nie muszę przejmować.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
Tak jest. Wybić ich. No, można, można.
No i bardzo ładnie. Tak jest. Nie dać wrogowi szans. No, słuchajcie, tak się nabija doświadczenie w tej grze. Dla naszych oddziałów. Coś pięknego.
One of our units has used all its ammunition, my lord.
O ja już? Szybciutko. Dobra, za parę sekund rozpoczniemy niszczenie tej wieży. A, bo jeszcze nie wszystkim ten się to naładowało. naładowało. Już jeszcze mają na cooldownie. No dobra, poczekajmy tą chwilę. Ale to, co żeśmy tutaj zrobili, to jest po prostu masakra jakaś.
One of our units has used all its ammunition, my lord.
Podpalić to. Tak jest. No. I pięknie. Dobra. Wy wycofać się.
Our weapons made short work of their tower!
Pięknie. E, dobrze, moi drodzy. Podejść. Ruszajmy. Czas na ostateczny szturm.
One of our units has used all its ammunition, my lord.
Pięknie. Bardzo ładnie.
Dobra. Ruszać. To i tak wszyscy, kurde, wybrali tylko jedną bramę. Bez sensu. Dobra, wchodzimy. No i pięknie. A jest, zrobić im tu rzeźnię. Tak jest. Nie ma, gnoje, nie ma. Po prostu przeuroczo, przeuroczo. Oj, oj, nasz chorąży dostał. Nie odpuszczać. Rozwalić ich. Tak jest. Oa.
Dobra, zróbmy jeszcze tak. Chodzić. Boże, jaka rąbanina na miecze. Dobra, wybić ich. Zniszczyć ich. Bez litości dla wroga. Pięknie. Tak jest. Zemścić się na skubańcach.
The men are fatigued, my lord. Some must rest.
Dobra, działamy. Dobra, chyba wszyscy. Chyba wszyscy już padli. Mam przynajmniej taką nadzieję. Coś mi tu kurde lata, jakaś ćma. Nie wiem w ogóle jak się tutaj dostała. Dobrze, moi drodzy, zdecydowane zwycięstwo, wspaniale. E, tak więc słuchajcie, zakończmy tą bitwę. Bardzo dobrze, moi drodzy. E, słuchajcie, zabiliśmy dwa tysiące siedemset czterdzieści wrogów, sami tracąc zaledwie trzystu siedmiu ludzi. Więc słuchajcie, zdecydowane zwycięstwo, oczywiście pokojowa okupacja, jak żeby inaczej. E, to sobie tutaj rozbudujmy. To najważniejsze naprawmy. E, teraz tak, co ja bym tu potrzebował? E, no cóż, przede wszystkim musimy pójść w pieniądz. E, bez pieniądza nie damy rady nic tu zrobić. Obawiam się. Dobra, ta armia ma parę tur teraz przestoju. Tu czekam.
No i dobrze, będziemy tutaj wzmacniać naszą obronę, bo czuję, że te siły mogą na nas ruszyć za niedługo.
無理にございます。
No ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz tak, co my tu mamy? To moglibyśmy rozbudować, ale na razie nie mamy żywności, aby się w to bawić za bardzo.
はい、上様。光栄の至りに存じます。
Teraz tak, jak wy tutaj. Wy tu.
お使いします。
Wy tu.
命令をお待ち申し上げます。
Okej. Same sześć oddziałów łuczników. Mam jeszcze mnicha. Dobra, podejdź tam.
信ずる ことこそ、誠の武器。
Dobra. No i myślę, że ta armia jest gotowa do przeprawy.
お使いします。
Więc słuchajcie, zaokrętujmy się tutaj.
殿、従いたいのですが。
Która to jeszcze nie jest do końca mm, liczebno, pełna liczebność tej armii. E, tak więc e, będziemy musieli tu jeszcze dowerbować parę oddziałów, ale poza tym myślę, że jest jak najbardziej okej. Oni mi się tutaj nie podobają, ale zobaczymy, co zrobią. Dobra, dobra, na razie e, zakończmy turę. Co oni kurde wymyślą? Tym razem. Okej, oni się wycofali. Bardzo ładnie.
次なるご命令を。
Mistrzostwo miecza. Um, hmm. No ciekawie. Ale nie, na razie dwa i pół tysiąca nie mogę wydać. Mam nadzieję, że na razie nie planuję werbowania oddziałów uzbrojonych w miecze.
ご命令を。わかり申した。待機に移り申す。
Dobra, dobra nasza. Teraz tak. Ty kolego.
お待ち申し上げます。
Co ja mam z wami tu zrobić?
殿、ご命令を。
Dobra, załatwcie tą flotę.
敵を打ちのめすのじゃ。
Bardzo was, was proszę o to. Dobra, automatycznie. Dziękuję bardzo.
はい、上様。
Poszli skubańcy na dno.
殿、ご命令を。殿、ご命令を。
Dobra, na razie w elegancki sposób przeciwnik traci tylko i wyłącznie kolejne okręty.
冒険と 栄 光へ向けて。
Ym, dobra, tu mamy bingo.
殿への忠 誠 を誓います。
Dobra, wy tu się zaokrętować.
光栄の至りに存じます。
A jest. Wyrzucimy tutaj desant.
他に何もないのですか？
Bardzo ładnie.
冒険と栄光へ向けて。
Wywracać. Teraz tak, co ja tu mogę zwerbować? No tutaj tak nie za bardzo. To bym mógł tu rozbudować, ale ja się strasznie mocno na mieczach skupiam, a zapominam o Yarii. Mam takie wrażenie. Dobra, tutaj dwa oddziały.
我が刀は殿のもの。
Jeszcze raz przeliczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeden, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. siedemnaście. siedemnaście, więc tak, te dwa oddziały dużo dłużej będą. O, zróbmy sobie tych tutaj. Jeden oddział jeszcze łuczników. To nie zaszkodzi. Teraz tak, tu werbujemy garnizon odpowiedni.
殿に従います。
Dobra, tu jesteśmy ogarnięci. Jak tu nasi sojusznicy? Myślę, że też powolutku mogą się szykować do odpowiednich działań. Dobra, co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Na razie przeciwnika tutaj ani widu, ani słychu. Tu ich troszeczkę podblokujmy. Tak jest. Tak jest. Hmm.
はい、上様。
Dobra, teraz tak. Prawie i tak nie macie ruchu. W chwili obecnej. Dobrze. Okej, moi drodzy. Okej, moi drodzy. Nic, myślę sobie, że tutaj moglibyśmy zakończyć ten odcineczek. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.